<laughs> Jadę pojazdem w kontrze. <laughs> Żółwiu, czym ty jesteś? Przeszedłem? Wszystkie zrobiłem? Co jest? Dzięki, że zrzucacie mi taką bombę na twarz. Uff, no to mamy po trzecim poziomie. <laughs> Fajnie, że się udało. <laughs> Co? Nie, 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 nie. Co? Nie, to nie może być dalej, no halo. Siemano, ja jestem Gentler. Oglądacie już kolejną z rzędu odsłonę yy, jakże wspaniałego cyklu w tamtych czasach, który naprawdę napędził dużo nerwów niejednemu rodzicowi, jak dziecko nie chciało odsiąść yy, od konsoli tylko dlatego, że doszło jakoś wyjątkowo daleko. Kiedy całą grę można skończyć w pół godziny, a więc zaczynasz ją przed wyjazdem do szkoły, po tym jak zjesz śniadanie, a rodzice się jeszcze szykują, nie? Yy, Contra zawsze budziła różne emocje, od radości z przejścia kolejnego poziomu do nerwów związanych z tym, że znowu umarłeś. Moje kontry to były oczywiście kontra e, pierwsza, e, kontra e, Super C. No i ta, którą obejrzeliście ostatnio, a może nie obejrzeliście, zapraszam serdecznie, Contra osiem, która to była boczną częścią zrobioną przez kogoś innego, natomiast zawsze dla mnie najbardziej nostalgiczną. Wszystkie trzy filmy już są na kanale. To były kontry, które znałem, więc dużo łatwiej przychodziło mi ich ukończenie, co pewnie widać po tych filmikach, czego nie będzie widać po filmiku dzisiejszym. A to dlatego, że Contra The Alien Wars i potem Contra Hard Corps, tak, to są dwie nazwy kontr, które, których zapomniałem. Operation C cały czas powtarzałem, że to będzie następna kontra. Operation C była kontrą oczywiście na Game Boya. Zdążyłem to sprawdzić po nagraniu drugiego odcinka, wiem, że dużo głupot nagadałem, ale wie, wiedzcie, że sprawdziłem to zanim przeczytałem to w komentarzach. <laughs> Także dzisiaj Contra trzy The Alien Wars, kontra, która wyszła na Super Nintendo. Druga kontra, o której mówiłem, Contra Hard Corps, którą też postaram się sobie ukończyć, to jest y, kontra wydana na y, Sega Genesis, konsolę konkurencyjną w tamtych czasach. Obie są bardzo popularne. Nie tylko obie konsole, ale oczywiście obie gry. Obie miały swoje plusy, swoje minusy, zwolenników, przeciwników. Jedyne co pozostaje, to w to zagrać. Ja nigdy nie miałem okazji ani zagrać w, w Alien Wars, <laughs> znowu chciałem powiedzieć Operation C, ani w Alien Wars, ani w Hard Corps, więc co? No, jedyne co mi pozostaje, to spróbować. Do, to, do czego dążę, to przejście tej kontry. Ja zdaję sobie sprawę, że to jest też... Wiele osób potrafi to przejść bez mrugnięcia okiem. Ja nie grałem w te gry, więc na pewno będę miał ogromny problem. Ten materiał będzie pewnie mocno pocięty, no bo utraty continue i takich tam. Ja nawet tak na dobrą sprawę nie wiem, jak się steruje. Podobnie jak poprzednio gram oczywiście na emulatorze. Mam, mamy tutaj padzika. No. <laughs> Plan jest tę grę ukończyć. Plan jest poznać, co tu się właściwie dzieje. Nie znam nawet sterowania. Ustawiłem, zrobiłem tylko ustawienia sterowania. Wiem, że właśnie pady do Super Nintendo miały cztery przyciski i tak jak tutaj mam L jeden, R jeden, to tam się nazywało L R po prostu, więc był już trochę bardziej skomplikowany niż pady do Nintendo Entertainment System, które wyszło dużo wcześniej i miało przycisków tylko dwa poza strzałkami.
Więc będę musiał odkryć w ogóle, jak się tutaj steruje. Nic jeszcze nie zrobiłem, żebyście wszystko zobaczyli na start, także... No co, lecimy z tym cyrkiem. Okej, skok jest tak jak był. Jakaś bomba. Rozumiem, że to czyści... Aha, czyści pole i to jest pewnie ten granat, który mam. Tutaj mam strzał, a tutaj coś zmieniam. Dobra, L R. <laughs> Myślałem, że one nic nie robią, bo jak je klikam, to nic się nie dzieje za bardzo. Ale jak kliknę oba, to dzieje się coś takiego. <laughs> Nie wiem, czy to coś robi specjalnego. No ale przyznam szczerze, że pewnie się przekonam. B, no dobra, B jest standardowo osłoną. Widzę, że zdobyłem sobie granacik. O, co? Dwie eski na dzień dobry? Aha, ja tu mogę zmieniać strze... Zmieniam strzelanie, tak? O, a jakbym złapał teraz eskę, co by się stało? Fuck. Dobra, zmieńmy sobie na S, bo to jest bardziej przydatne do bicia tych naziemnych ludków. Dobra. H. Dobra, i co się stanie? O! Okej, to jest sterowane, to przyjemne. To jest sterowane, to jest fajne. O, laser. Dobra, na razie lasera nie będę brał. Laser nie jest znany z bycia najlepszym na świecie. Aha! Dobra, czyli mam teraz dostęp do obu tych broni. Dobra, to tak zróbmy. Co jest? Kurde, wystraszyłem się pieska. Co ten piesek? Aha, dobra, rozumiem, że on też mnie... No. Dobra, okej, mamy to. No dobra. Jeśli będą tutaj takie tanie pułapki, oczywiście w poprzednich kontrach też tych tanich pułapek nie brakowało, to przyznam szczerze, może być to... O! To wygląda w ogóle jak boss, pierwszy boss z, <laughs> z kontry podstawowej. Zaraz po y, poziomie, który się chyba nazywał Jungle, tak? O, tylko mogę strzelać prosto, nie muszę się krzywić, żeby go zestrzelić. W porządku. To co? Jakieś takie inne. A może, czekajcie. Nie, nie da się wsiąść. Okej. Matko, <laughs> ja w poprzednich kontrach, jako że... Znowu? W poprzednich kontrach, jako że no, znałem wszystko na pamięć praktycznie, to było tyle łatwiej mi cokolwiek komentować, powiedzieć, nie wiem, o tym, jakie miałem wspomnienia związane z tą kontrą, czy coś. Tutaj nie dość, że muszę myśleć o tym, co potencjalnie mogę powiedzieć, to jeszcze nie mam kompletnie pojęcia... C? Dobra, zastąpmy to. Też rakiety?
O, więcej bomb. Super. To, O, B. Dobra. Bałem się, że to się zapadnie, tak szczerze. Co to jest? O, shit. Dobra. Mam B. <laughs> Mam, mam B, jest dobrze. Jest dobrze. Rozumiem, że to strzelanie jest takie... To jest typowe rakietowe strzelanie, czyli jest po prostu mocniejsze. Dobra, zmieńmy to. Okej. Laser jest chyba taką lepszą wersją. Oż, ty wyjechałeś mi ze ściany. Okej. <laughs> Dobra. Słuchajcie, to co od razu widzę, to to jak duża różnica, jak duży przeskok był pomiędzy jedną... Dobra, weźmy te sterowanym, to dobre jest. C, mocne. Nie no, mam S-kę. A może S-kę zmienię? W sumie to dużo tutaj fajnego jest strzelania. Dobra, zamieńmy te S, to S. Co się dzieje? Wow! Dobra, udało mi się <laughs> na czas załapać. A co? Co? O! <laughs> Jakie możliwości. Udało mi się na czas załapać, że ten samolot do mnie strzeli, jak będę na... Co mnie zabiło? Okej. <laughs> Okay. Dobra, kumam. Okej. Okej, okej, dobra. Yy, rozumiem, że tu mogę stanąć. Fajnie. Yy. No i widzicie, dlatego wiemy, że będę dużo ginął, bo nie wiem, co mnie czeka, nie? <laughs> Nie mam pojęcia. S. Dobra, lepsze to niż zwykłe. Już widzę, że S K tutaj, po tym jak w pierwszej, drugiej kontrze S K była takim strzelaniem, które się po prostu brało dla zasady. <gasps> Fuck. To tutaj jest, zostało to tak zrobione, żeby specjalnie S K była taka sobie, nie? <laughs> Ale to, co od razu widać w tej kontrze, to jest w ogóle natychmiast, no to to, że poziom między jedną konsolą a drugą jest znacznie, znacznie wyższy, nie? Super Nintendo widać, że zrobiło, musiało zrobić ogromną furorę, bo gierki, które ogrywałem sobie na Pegasusie, które były głównie z Nintendo Entertainment System, no to niebo a ziemia. The fuck. Żółwiu, czym ty jesteś? O, no i zginąłem. Dobra, dobra, słuchajcie, <laughs> to naprawdę będzie trochę trwało. Znaczy, wy to będziecie widzieli dużo szybciej, dlatego że no jeśli stracę wszystkie continuum, to po prostu tepnę nas do tego samego miejsca, już mniej więcej wiedząc, co się dzieje. Dobra, jak mogę tu przejść? Okej, okej. O, shit. Jak ja mogę tu <laughs> przejść, tak żeby mnie to nie zabiło? No bo także widać, że się bardzo podniósł poziom i dużo ciekawych rzeczy tu wprowadzili. Chociażby to, że ja wspominałem, grając pierwszą i drugą kontrę, że są takie bronie, które mogłyby bardzo się przydać w niektórych sytuacjach, no ale zawsze bardziej opłacało się po prostu wziąć S.
No a tutaj mogę po prostu mieć S na boku, czy cokolwiek tam wolę na zwykłych przeciwników, a na bossów, czy cokolwiek trzymać sobie broń, której potrzebuję. Bardzo przydatna sprawa. No i oczywiście mamy standardowe czyszczenie ekranu. Wydaje mi się, że w starych grach to było bardzo częste, że brało się jakąś... O, no nie, <laughs> jeszcze tak robi. Kurde mol. No dobra, no. Zobaczymy się już na bossie, bo teraz dużo gadałem. Nie pomyślałem. Oj, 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 oj. Było blisko. Dobra, słuchajcie, podejście numer trzy do bossa. E, tak jak mówię, no widać dużą różnicę. Tutaj fajnie, że można sobie wybrać tą broń. Fajnie, że jest ten granat czyszczą-, czyszczący. E, to jest dość takie standardowe w tych starych grach, że ten granat czyszczący się pojawiał. W ogóle przypadkiem zmieniłem, zmieniłem broń na... Co to jest? No i jak ja miałem niby tego uniknąć, jak on strzelał laserem? Halo! Co to jest za bzdura? Ej, no przecież to jest... Aha, bo ja mam ten granat. No to słuchajcie, no zginęliśmy. Chyba... Wiecie co, ja sobie zrobię, żeby na wszelki wypadek nie stracić, to mam tylko dwa continue już. Ja przejdę tą kontrę, od, ten poziom od początku, nie tracąc tych continue i zobaczymy się na bossie po raz kolejny. Czy jednak dało się do tego wsiąść? Dlatego teraz mówię, bo na pewno wam to pokażę w międzyczasie. <laughs> O ja! <laughs> Jadę pojazdem w kontrze. <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Mamy z powrotem żółwia. Tym razem liczę, że się uda zrobić to lepiej niż ostatnio. A, nie mam zwykłego strzelania, ale rakiety powinny być dobre na niego, skoro one zadają dużo obrażeń. Przynajmniej tak wychodzę z takiego założenia. Dobra, wziąłem sobie eskę, bo pomyślałem, że będzie to dobre strzelanie właśnie na czyszczenie tych yy, maluczkich przeciwników. Właśnie tych, których on wyrzuca z siebie. Więc o właśnie, no. Zawsze z tymi bossami było tak, znaczy głównie w Super C, może w jedynce to nie aż tak, po prostu się brało S K i się wygrywało. Natomiast w Super C już było tak, że czasem trzeba było się zastanowić. Aż, no i zginąłem. Ciekawe, czy ten granat, może ten granat by czyścił. Może ten granat, który czyści planszę, czyści też pociski na planszy. To jest ciekawa rozkmina, no. Muszę to wypróbować któregoś razu, słuchajcie, bo... Zobaczymy, no. Poziom drugi. <laughs> Po bólach i trudach. Aha.
Okej. Choose your start, starting point. Eee... Ale skąd mam wiedzieć, gdzie za... Aha, rozumiem, że te świecące punkty są moje cele. Czyli najlepiej byłoby zacząć tak, żeby wygodnie się szło. Eee, ale co to tak? To chyba zacznę sobie tutaj po prostu. Mogę sobie... Tak, mogę tu zacząć? Zaraz zobaczymy. I pójdę tak... Tak jakby zawijaskiem. <laughs> Zobaczymy, czy to wyjdzie. Dobra. Y... No to gramy. What? Aha, overhead. Ale moment. Aha, ja się tak poruszam? A ja... Mogę się obrócić jakoś? No bo były overheady w Super C, ale to się chodziło wtedy tak... Wiecie, jak się chodziło w Super C? Kto to ogląda, to pewnie wie, jak się chodziło w Super C. O, w ogóle zmieniam rękę, jak zmieniam broń. Śmiesznie. Aha, a. Oh shit, to będzie ciężkie. E, dobra, obracam się, słuchajcie, L R. <laughs> Używając L R, obracam postać. Przyznam szczerze, że jest to dość nie, niewygodne w porównaniu do Super C, gdzie mogłem po prostu strzałkami wszystko robić. Więc będę na pewno lamił strasznie, ale... No zobaczymy. Dobra, tylko teraz czy ja pamiętam mapę. Pamiętam, że miałem iść... I teraz zapominam. Wciskam R, żeby strzelić, bo we <laughs> wszystkich grach trzy D... Zresztą ostatnio gramy w Banishersów na... O! Gramy w Banishersów na streamie. To, R, to, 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 to jest przycisk do strzelania, a tutaj obracam się w prawo. No i robię się... O Jezus. No. Nie mogę ich nawet <laughs> trafić, ale to będzie złe. Dobra, pamiętam chyba mapę w miarę. Ha, tak, tak! Nie będę musiał celować, tak! Tak, dla mnie to jest dość łatwe do zapamiętania, no bo S to jest jak od y, spread gun, czy shotgun, czy jakby kto tam wolał. To w podstawowej kontrze też tak było. No to zakładam, że wszystkie mają. Zawsze szukam jakiegoś powiązania, więc łatwo mi zapamiętać te literki. Yy, dlatego H jest prawdopodobnie od homing, nie? Nie wiem, od czego jest C, tak szczerze. No, są te mocne rakiety. Aha, dobra, jak to jest zamknięte, to nie mogę tego strzelać za bardzo. Rozumiem, że to jest taka forma osłony. Nie, chciałem broń zmienić. To sterowanie mnie wykończy, ale na razie idzie mi dużo lepiej niż w poprzednim poziomie, tak szczerze, więc... No dobra. Dobra, on mnie chyba nie zestrzeli. Mam B, dobra, okej. Był jeszcze jakiś typo?
Nie wiem. Kurde, dobra. Widzę, że strzałka mi pokazuje, gdzie mam iść, więc to jest... Fuck! To jest duży plus. Zapominam używać tych granatów, bo w ogóle... E, jakbym sam decydował, to bym... Co się dzieje? Przeszedłem? Wszystkie zrobiłem? Co jest? Dzięki, że zrzucacie mi taką bombę na twarz. Ta gra jest naprawdę wredna. Wow. Koniec. A nie, mam jeszcze życie. Dobra. Dobra, zobaczmy, czy to czyści pociski. Akurat nie było pocisku na planszy. <laughs> Dobra, widzę, że muszę mu zniszczyć te duże kółka. A, karabin też mogę. Dobra. <laughs> Jezu, to trochę potrwa. Dobra, widzimy się w takim razie na, na bossie już z powrotem. Ja przejdę sobie ten poziom, widzimy się na bossie. A, jesteśmy od razu na bossie. Dobra. <laughs> Nieważne. A tu my... Kurde, i tak bez strzelania? W sumie to podstawowe strzelanie też jest git. Matko bosko. Dobra, będę wiedział, że muszę unikać, jak on się zaczyna kręcić. Rozumiem, że jak teraz nie ma karabinu i nie może do mnie strzelać, to będzie mnie raszował. O Jezus. No było tak blisko, nie? O, F. Co to jest F? Nie miałem jeszcze F. F. Dajcie mi F. U. No L tu jest ewidentnie... A chociaż? Dobra, bo teraz mam strzelać w to światło, rozumiem. O! Co jest? On teraz skacze jeszcze? Aha, będzie na mnie spadał, dobra. Dobra, dobra, słuchajcie, robimy to. Wierzę, że uda się to zrobić na tym jednym życiu, które mam. W pierwszej... O, udało się. W pierwszym poziomie, po tym jak zrestartowałem grę, nie straciłem żadnego continue. Więc jesteśmy na pełnym, na pełnej ich liczbie. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Poziom drugi zakończony. Mam nadzieję, że jest ich tu osiem, tak jak w innych kontrach, a nie... Znaczy w poprzednich. Bo jak będzie ich więcej, to ja mam wrażenie, że spędzimy tutaj cały dzień. Cały dzień. <laughs> O, jak to F fajnie tu działa. Tak podróżuje razem ze mną, jak tym kręcę. Nice, podoba mi się. F. Mam już F. Ale F chyba będzie lepsze niż laser. Nie podoba mi się ten laser za bardzo, powiem szczerze. O, Jezus! Myślałem, że już jak się rozłożyłeś, to nie będziesz za mną podróżował. Co za gość. Ja ciągle zapominam o tych granatach też, że je mam. O, na przykład teraz mógłbym ich użyć, bo dużo przeciwników mi się zrobiło pod nogami. No i nie wiem, najedziesz na mnie, nie najedziesz na mnie. Dobra, dajcie mi ten laser. O, całkiem mocny. O, dobra, ale widzę, że pewne problemy pozostały. To znaczy, że jak strzelam laserem i akurat mapa się przesuwa, to laser leci razem z mapą, nie? Zawsze zostaje na tych samych współrzędnych na ekranie. One mnie nie... O, dobra, okej. One mnie nie zabijają. <laughs> One próbują mnie porwać. Eee. <laughs> A jak mnie nie zabijają, to mogę spróbować... Zginęły. Okej. Okay. Okej. Aha, dobra, już widzę. Do... Widziałem, jak to działa wcześniej, jak te rzeczy mnie przesuwają. To dobrze, że mam F w takim razie. Normalnie jakbym miał zwykłe strzelanie, to strzelam, że musiałbym się, no właśnie, razem z tym podróżować, żeby znaleźć się pod nim i do niego strzelić. Ale F ma ten plus, że sobie przez niego przechodzi. Great. O! Do góry! Do góry! Nie! Nie, bo... <laughs> Ale perfidne... Co jest? Co to za rakiety? A, tej ściany się mogę złapać, tak? Okej. Okej. Nie mogę mu nic zrobić? No. Halo? Co? To się powinno dostawać po prostu jakąś taką długą, wielostronicową instrukcję z opisem tych wszystkich bossów, no bo nie da się ich pokonać. Jak, normalnie jak w Dark Soulsach. No i tak się ginie w tej grze, no i tak się ginie. Nawet nie doszedłem do tego bossa, z którym walczyłem wcześniej. Dobra. <laughs> Dobra, jesteśmy tu. Mam dwa strzelanka, nie straciłem życia, słuchajcie. Teraz trzeba wykminić, jak robić uniki od, tych, od tego typa. Rozumiem, że nie mogę go teraz trafić, muszę przeżyć po prostu. Dobra. Między rakietami jestem w stanie się w miarę poruszać. Będę jak najbliżej góry się trzymał. Po prostu w ten sposób łatwiej mi się unika tej dolnej łapy, bo nie muszę się nad nią zastanawiać. Mhm. Mhm. Dobra, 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 jest git. Jest git. Pytanie, jak długo tak muszę? Myślałem, że... Dobra, już zaczynałem myśleć, że muszę... Co jest? Okej. Kumam. Widziałem, że... No i nie wiem... Halo! Uff. Dobra, widzę, jakie to jest wredne już. O, <laughs> straciłem. No nie wiem, kiedy on się... Aha, teraz nie. Teraz? Dobra, udało się, słuchajcie. Jest git. Czy to był boss? Czy to był taki mini boss, jak już do tej pory dwukrotnie się zdarzał? Mini. No, świetnie. O. Dobra. S K tutaj gra, bo nie muszę celować za bardzo. To H by się przydało też. L. L jest mocne, to chociaż tyle. Nie no, S K jest lepsza do czyszczenia, co? Co? A no tak, no w sumie zaraz boss po, po mini bossie, tak jak poprzednio. On mnie namierza tym światłem jakoś, czy on to tak... Nie, ono tak świeci dla świecenia. Co jest? Jesus! Dobra, okej. Rozumiem, że tak jak tamten boss, jak ma zamknięte... Okej. Jak ma otwarte oko, to mogę go strzelać. Jest git. No nie było trudne. B, dobra. B mi da przeżycie. Cokolwiek by się nie działo, to przynajmniej nie umrę. Okej.
Dobra. O, tych panów znamy. <laughs> Działka w ścianie to jest coś bardzo standardowego. Nie wiem, czy nie w każdej kontrze było. W każdej było. Chociaż to te przypominają bardziej te Super C, te chyba się bardziej też tak zachowują. Oczywiście wychodzący ze ściany typowie, no nie, no nie, no nie wierzę w to po prostu, to się tak nie da grać się. <laughs> Hit to jest. Nie, ale przyznam szczerze, że dobrze się bawię. Ma to feeling tych starych kontr, takich typowo zręcznościowych, z tymi takimi nowymi twistami fabularnymi, czy nie wiem jakby to nazwać. Fajnie, bardzo fajnie to się gra. H? Nie, ja chcę H. S K jest fajniejsza. O, mogę się łapać sufitu też. Też? Aha, rozumiem, że to boss. No może tak będzie łatwiej, ale na pewno będą mieli jakiś sposób, żeby mnie tu trafić, co? No pewnie, że tak. A, <laughs> of course, że mieli sposób, żeby mnie tu trafić. Czyli jeden strzela do dołu, drugi jest w stanie wejść na górę. To dość skomplikowany temat jest w takim razie. Hmm. Ciekawe, czy da się ich zabić, zanim zdążą zrobić taki numer. Gdzie się pojawię? Dobra. To pojawimy się z powrotem na bossie w takim razie, bo widzę, że tutaj już będzie dość łatwo. Bo to jest ten fragment, który raczej rozwaliłem, że tak powiem. Tylko nie mam teraz eski. <laughs> Bajo! No dobra, siemanko. Jesteśmy tu znowu i dalej mam nadzieję, że uda mi się zabić któregoś z nich szybciej niż ten zdąży wskoczyć na górę i mnie zabić. O! Dobra. Okej. A czemu ja nie mogłem? Przecież da się tu chodzić po ścianie. Dobra, udało mi się jednego zabić. Co? Nie udało mi się go zabić. Nie udało mi się go zabić. <laughs> On żyje. Okej, dobra, oni nie są w stanie tu wskoczyć. Great. Uff, no to mamy po trzecim poziomie. <laughs> Fajnie, że się udało. <laughs> Co? Nie, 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 nie. Co? Nie, to nie może być dalej. No halo. Co jest? Eee. Co? Mało ci tego strzelania? Co jeszcze jedno kółko? No myślałem, że jedno kółko to będzie koniec. Nie. <laughs> Kurde mol. No i zaraz będziemy resetować całość, nie? Oczywiście gram tak jak sobie obiecałem. No, zaczynam od zera. Dobra, będziemy się widzieć z powrotem na tym bossie, zaraz do niego dotrę. Ale no tak jak sobie obiecałem, gram bez save state'ów, więc chcę to przejść w całości poprawnie, bo uważam, że jestem na tyle dobry, że mogę to zrobić. Najwyżej będę grał cały dzień. Widzimy się na miejscu. Dobra, słuchajcie. Jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu, wróciłem do tego bossa, także walczymy. Yo! Lecimy z tym cyrkiem. Trzeba go zabić ASAP. Dobra, bo ten będzie strzelał w złą stronę. No właśnie.
No, dobra, dobra, dobra. No jak się pamięta, jak oni walczą, to już jest dużo prościej, nie? Znaczy tak naprawdę dużo prościej. Nie no, ale design tych przeciwników jest generalnie bardzo dobry, no nie? Tylko moim zdaniem to są takie easy trapy. Bo to nie jest tak, że trudno jest uniknąć tych rzeczy, tylko po prostu jak pierwszy raz grasz, to praktycznie nie ma szans, że to, prze- że, że to przejdziesz, nie? No, sama zręczność ci tu nie pomoże, musisz wiedzieć. Więc uważam, że ten balans jest zaburzony, bo na przykład tak jak grałem w Elden Ringa, moim zdaniem bossy w Elden Ringu są bardzo fajnie zrobione, bo są jednocześnie właśnie, ta, właśnie takim cheap trickiem, że praktycznie nigdy nie przejdziesz ich za pierwszym razem, chyba że bardzo mocno się yy, nafidujesz wcześniej, w sensie wyekspisz. What the fuck? Nie wiem, czemu zareagowałem. Chyba jak gadam, to reaguję czasem instynktownie, nie? <laughs> Oh shit. Także bossy w Elden Ringu też nigdy ich nie przejdziesz za pierwszym razem, ale potem i tak są trudne, nie? A tutaj jak wiem, co robić, to już praktycznie nie jest to żaden problem dla mnie, żeby to przejść, nie? Szczególnie jak jestem graczem tych kontr i pierwszą, drugą też przeszedłem w całości, więc też znam te cheap triki.